No hej! Witajcie w tym odcinku i dzisiaj pokażę Wam drugą kryjówkę w jednym domu. Ale zanim zaczniemy, dajcie subskrypcję i lajka. A my zaczynamy. Tepniemy się na jakieś puste pole. Może na te. I dajemy właśnie ten dom. To jest o ten dom. I właśnie ten będzie nam potrzebny. Bo w tym domu jest najsekretniejsza kryjówka, którą mogliście nie wiedzieć. Widzicie te dwie linie? Ot właśnie te dwie. Tak, te dwie. Wchodzimy tu. I naklikamy. I tu mamy tajne przejście. Ale tu trzeba szybko właśnie wejść. Bo inaczej to się zamyka i tu możecie się schować. A tu mamy takie pazury. Nie wiem, jakie są super i tak super świecą. To jest po prostu ekstremalne. I możemy właśnie tu zdobyć jeszcze to. To możemy zdobyć jeszcze te pieniążki. Oczywiście możemy też podrzucić bombę. Jeśli chcemy, jeśli ktoś chce, chcemy komuś ukraść te pieniążki. No i to jest właśnie taka kryjówka. Ale zobaczcie, jakie to są ekstra pazury. W sumie to nie są pazury, ale takie światełka. One są bardzo fajne. Tak oto właśnie możecie nimi tak super właśnie chodzić. I możecie je tak trzymać. Albo tak. I tak to po prostu superowe, że ja już nie mogę. A teraz damy te pazury komuś. I zobaczymy, czy będzie kumał, o co chodzi i skąd ja mam to i skąd ja to wzięłam. Może tej dziewczynie. Nawet ma fajnego skina. Ale czekaj. Ja chcę ci dać. No nie wiem, nie chcę się zgodzić. Może damy tej dziewczynce. Może będzie chciała.
Chcesz to? No co? To są światła. Chyba nie wiedzą, o co mi chodzi, ale kaskę pewnie będą chciały. No dawaj, ja ci tu pokażę. Dawajmy szybko. Chyba to znaczy dziękuję. A ona to co? Chyba... Chyba się zresetowała. No dobra. I to jest właśnie koniec odcinku, więc... Bajo.